Podczas spaceru wąskimi uliczkami Bastii ujawnia się autentyczność, która nie przypomina żadnej innej. Kolorowe fasady, architektura i sztuka życia sprawiają, że to urocze miejsce cały czas przypomina o wyglądzie miast genueńskich. Przemaszerujemy od Cytadeli przez ogród Romieu do Starego Portu, aby później dotrzeć na plac Świętego Mikołaja i ulic handlowych Bastii. Zapraszam do oglądania. I ruszamy w drogę. Tutaj zaparkowaliśmy samochód między starą a nową częścią miasta. Od osiedla Lupino oddalamy się w stronę Starówki. Spoglądając w dół możemy dostrzec główną drogę dojazdową do Bastii i błękitne morze oraz mury starych zabudowań obronnych. Teraz przed nami widzimy obwarowania Cytadeli. Krocząc chodnikiem tuż przy jej murach, by dostać się do wnętrza, możemy obserwować tempo życia, jakie panuje w tym pięknym mieście. Królewski Łuk Triumfalny Ludwika szesnastego. Północna brama wjazdowa Cytadeli, która została ukończona w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku. Wszystkich chętnych do zapoznania się z historią zapraszam do linku poniżej. Widać, że Cytadela nawet w listopadzie żyje swoim życiem. Cytadela położona w samym sercu dzielnicy Terra Vecchia powstała w tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku. Zachwyca pięknem swoich alejek i kolorem domów, które subtelnie podkreślają promienie słoneczne. W sezonie letnim w tym miejscu prosperuje restauracja, gdzie miałem kiedyś okazję pić kawę i jeść deser z moją drugą połówką i pięknym widokiem na morze. A teraz przed nami Pałac Gubernatorów, zabytek historyczny. Jest siedzibą Muzeum Bastii, którego stałe kolekcje i wystawy czasowe zapraszają zwiedzających do odkrywania ponad dziesięciu wieków historii miasta.
Jeśli szukasz spokojnego zakątka zieleni, ogród Romieu to idealne miejsce. Łączy cytadelę ze starym portem. Ten niewielki, spadzisty park, obsadzony bardzo pięknymi drzewami, daje możliwość spacerów po zacienionych ścieżkach pokrytych kamykami. Ogród Romieu daje również dostęp dzięki monumentalnym schodom na południowym nabrzeżu Starego Portu do wspaniałego widoku na miasto Bastia, gdzie wschody słońca są po prostu wspaniałe. Podobnie jak miasto Bonifacio, cytadela została wybudowana na urwisku skalnym. Położony pomiędzy cytadelą a rynkiem stary port Bastii to prawdziwe miejsce do życia, w którym warto się zatrzymać i cieszyć się całym jego urokiem. Jeśli usiądziesz wczesnym rankiem na tarasie kawiarni, możesz obserwować powracające z połowów łodzie rybackie. Plac Świętego Mikołaja to bardzo rozległy plac, jeden z największych we Francji. Znajduje się naprzeciwko terminalu promowego, gdzie przypływają łodzie z kontynentu. Otoczony dużymi drzewami, barami i restauracjami, plac San Nicola jest idealnym miejscem na drinka. Przez cały rok odbywa się tu wiele imprez, koncerty latem, lodowisko w okresie świątecznym i targ czekolady przyciągający co roku w październiku tysiące smakoszy. A w niedzielne poranki niemal na całym placu funkcjonuje pchli targ. Pomnik upamiętniający Napoleona pierwszego został wzniesiony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku. Pierwotnie praca była przeznaczona dla miasta Livorno w Toskanii. Posąg wyrzeźbiony przez Bartoliniego przedstawia cesarza ubranego w togę, w lewej ręce trzymającego berło, a w prawej zwój prawodawcy. Pomnik poległych z lat tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście w pierwszej wojnie światowej, w której bierze udział od dziesięciu do dwunastu tysięcy żołnierzy korsykańskich.
Miasto tętni życiem. dziewiętnastego listopad. Rondo przystrojone już na święta. A my mamy dwadzieścia pięć stopni ciepła.
Ulice handlowe. Dla miłośników zakupów dwie główne ulice, Bulwar Paoli i Cezar Campinchi, równoległe do placu Saint-Nicolas. Ulice te skupiają sklepy znanych marek, butiki sprzedające produkty korsykańskie i przyjemne lokale, aby zrobić sobie przerwę na kawę. Wszystko, czego potrzebujesz na udane zakupy. Ulica Napoleona, całkowicie zarezerwowana tylko dla pieszych. Podczas spaceru odkryjesz kilka sklepów z rękodziełem, a także wiele sklepów z pamiątkami sprzedające produkty z całej Korsyki. Rynek nazywany przez mieszkańców Bastii Umerka jest jedną z najbardziej malowniczych części miasta. W połowie drogi między Starym Portem a placem San Nicola jest miejscem życia i rozrywki przez cały rok. W każdy weekend odbywa się na nim tradycyjny targ, na którym spotykają się lokalni producenci. W grudniu odbywa się tu również jarmark bożonarodzeniowy. Po ponad półtora wieku istnienia od tysiąc osiemset siedemnastego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku więzienie Saint-Clair zamknęło swoje podwoje. Można domyślać się, że więźniom przebywającym w tym zakładzie nie dodawał otuchy widok z okna celi na błękitne morze. Wycieczka dobiega końca. Kierujemy się do samochodu. Małymi kroczkami zbliżamy się do nowoczesnego osiedla z wielkiej płyty, pozostawiając za sobą w tyle kilka tomów historii.